Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem PeSin M T dwa i dzisiaj chciałem Wam zaprezentować yy, pierwszy mój film na moim kanale yy, PeSin M T dwa. Yy, kanał jest o Metinie, yy, grze, którą gram praktycznie od dziecka i dzisiaj będziemy grać sobie na Tasmania M T dwa, czyli się, te, przepraszam, Tasmania kropka P L na serwerze globalnym polskim. I zrobimy sobie teraz postać. Myślę, że to będzie może Sura. Sura W P. Chłopak. Nazwijmy go sobie PeSin. Dobra, utwórz. E, filmy, a tutaj już grałem, jak widzicie. Tutaj, dobra, zagramy sobie. E, filmy będę starał się wrzucać co dwa dni, jeżeli będę mieć czas. I oczywiście zapraszam Was do rozsyłania tego znajomym. I zapraszam do grania również na Tasmanii bez cheatów. Dobra. Filmy będą na moim kanale tak do dwudziestu minut, do piętnastu jakoś tak. I zacznie, zaczynamy naszą przygodę. Mamy tutaj jakieś dwa questy. Witamy w Metin dwa. Czyli musimy, w skrócie musimy iść do strażnika miejskiego. Dobra. Broń dla młodych bohaterów. Miecz Durendala. Dobrze. Miecz plus zero. Mamy tutaj szkatułkę. dwadzieścia y, czerwonej mikstury małej. dziesięć małej y, niebieskiej <clears throat> i po pięć zielonej fioletowej. Dobra, idziemy zrobić pierwszego questa. Czyli tam musimy iść. A, i jesteśmy w Shinse oczywiście na C H sześć. Dobrze. Strażnik miejski wzywa, no to musimy do jakiegoś, jakiegoś questa. Jesteś nowy, tak. Jestem nowy. Musimy iść mm, do e, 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 strażnika wsi. No właśnie. Pomoc. Tutaj mamy sterowanie i tak dalej. Ja tam umiem grać w Metina nawet dobrze chyba. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jak widzicie, już są tutaj takie nawet większe levele. Czas, czasem się też zdarzają jakieś siedemdziesiąte, osiemdziesiąte. Dobra. Musimy iść do handlarki teraz. E, w dzisiejszym odcinku postaram się wbić e, czwarty albo piąty poziom. Serię chciałbym poprowadzić. No nie wiem, będę grać bez, bez Internshop'a, co nie?
Żeby po prostu grać sobie, nabijać po prostu bez Intershopa mm, levele. O, już mamy drugi level bez expienia. Na samej misji, dobra. Mamy zrobione questy, jak widzicie, nie ma misji żadnych. <clears throat> Status. Z racji tego, iż jesteśmy... O, mamy jakieś odporność na wachlarze, nice. Z racji tego, że iż jesteśmy W P, Surą, będziemy dopiero, ale już powiedzmy, że jesteśmy, więc rozdamy sobie statystyki. Więc tak, ja dawałem zawsze tak, że dwa razy w zręczność, nie, czekajcie, dwa razy w zręczność, raz chyba w witalność. Um, chociaż nie wiem czy... Nie, nie zręczność. Czemu zręczność? Nie, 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 nie. P M trzeba dać. Raz, dwa, <clears throat> raz. Dobra. Rozdaliśmy statystyki. Zaczniemy sobie bić jakieś tutaj pieski. Mamy dobry miecz, bo ten miecz na start to już może być nawet na dziki, czy nawet na niedźwiedzie. I sobie dam, e, poradzimy sobie bez problemu. Tą grupkę sobie rozbijemy. Może wpadnie level akurat. Myślę, że bez najmniejszego problemu. No trochę biją te potwory. Grałem też sporo na różnych prywatnych serwerach typu Easy, Medium, Hard. Um, nie jestem lewy jakiś do tej gry. Myślę, że wam się będzie przyjemno, przyjemnie mnie oglądało. No i to jest pierwszy odcinek. To już mówiłem chyba, nie? Jak, zresztą jak widzicie. Dobra, <clears throat> mamy misję. List od strażnika. Gdy czytasz ten list, oznacza to, że osiągnąłeś nowy poziom. <clears throat> Gratulacje. E, zabijemy sobie teraz, bo mamy misję. Głodny wilk albo głodny zablo... Nie no, głodny wilk raczej. Będziemy sobie bić. Dobra. Tutaj mamy. Czyli dziesięciu musimy zabić. Okej. Okay. Misję będę robić. Będę robić też cięcia, ale w pierwszym odcinku bez cięć będzie może. Dzisiaj mamy środę. To następny odcinek nagrywam w piątek. I od razu raczej będę wrzucać. Mm, dobra. Przejdziemy się tam trochę dalej. Poszukać tych wilków. Mm, bo, bo, bo <clears throat> musimy wykonać tego questa, co nie? Zabiliśmy już siedem. Okej. Mhm. Tych sobie zabijemy. No nie wiem, tutaj chyba ich nie ma. E, gram Shinso od... W sumie to zacząłem, zrobiłem tutaj konto na Shinso. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Bo w Gino więcej rzeczy wiem. Ale tutaj chyba można lepiej, lepsze rzeczy kupić w tym mieście, wiecie? Dlatego wybrałem.
Mm. Kiedyś może będzie I S, ale na razie nie. Tak do trzydziestego, może do czterdziestego poziomu nawet spróbuję grać bez I S-a. Czyli bez item shopu. Bez wydawania fizycznych pieniędzy. Dobra. O, tu mamy wilki. Musimy ich zabić jeszcze sześć. Nasza postać się zmęczyła. O, tutaj jest jeden. Żyła z kamienia drzew, yy, drzewa. To dopiero można wy-, wydobywać na trzydziestym poziomie, gdy już osiągniemy kilof. Osiągniemy? A raczej sobie kupimy, bo osiemdziesiąt ka kosztuje kilof. Em, grałem na Negrosie, na serwerze poprzednim. E, tam nabiłem trzydziesty piąty poziom bodajże. I na razie mam przerwę, tam raczej grać nie będę. Na Tasmanii teraz chciałbym zacząć właśnie serię zrobić na YouTubie. Dobra, mamy misję zrobioną. Okej, otrzymaliśmy piętnaście procent punktów doświadczenia. Prawie level wbiliśmy, o. Um, musimy zabić jednego pieska czy coś. I lecimy z kolejnym questem. Dobra, mamy. Badania biologa zrobimy sobie w następnym odcinku. Jeszcze teraz bym chciał zrobić głodny alfa wilk, zabić, e, tą misję. I po osiągnięciu piątego poziomu pójdziemy sobie wziąć nasze czary, które będzie, będą nam służyć już do końca gry raczej. Dobra, mam taką większą grupkę, którą nam wzięli H P. Sobie ten. Y, o, możemy statystyki rozdać. Czyli tak. Y, raz, dwa, raz. O, Sejmitar mi dropnął, ale to, to kiedyś było dobre. Teraz już się tego nie używa, bo mamy te... Te bronie mamy na trzydzieści, na piętnaście dni, przepraszam. I one są... I one są ym, co dziesięć poziomów. Więc to jest całkiem spoko. Poza odcinkami... O, tutaj widzicie. Ym, gra na bocie, czyli na hakach ma, ma takie haki, że przywołuje do siebie potworki i automatycznie bije postać, więc to jest takie utrudnianie gry, może nie się, utrudnianie gry, jakby, jak mam to powiedzieć, poczekajcie. To jest w pewnym stopniu utrudnianie rozgrywki na wyższych poziomach. Na przykład jak jesteście w drugim mieście, bo tutaj są różne miasta, co nie? Jak, jak ktoś jest nowy i trafił na mój kanał przez przypadek, em, no to są różne miasta i tak dalej. Questy się wykonuje. A to jest, y, M-, M M O R P G, tak? Tak. To jest gra M M O R P G. Czyli zabijanie smoków, jakieś tam wojny i takie różne, wiecie sami. Dobra. Hełm sobie założyłem, bo widziałem, że z misji chyba wyleciał mi, albo nie wiem, skądś, skądś go miałem w ekwipunku, więc sobie go założyłem po prostu. Jeszcze, dwu, jeszcze dwa wilki musimy zabić. O, to jest bieda. Trzeba by było gdzieś indziej iść, ale już nie ma chyba sensu.
Poczekamy, aż się zespałnią. W tym, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, to jest taki bardziej zapoznawczy. Jak ktoś, jak ktoś będzie ciekawy o mnie, no to się mnie wysłucha, a jak nie, no to ktoś sobie przewinie, co nie? Dobra. Um, tutaj mamy jeszcze wilki. I, i, i... Musimy trochę powybijać, żeby się zespałniły te od początku. Się, od początku, przepraszam, jak ja mówię. Żeby się zespałniły te inne, inna rasa tych, tych wilków. Widzicie tutaj jakiś szaman, dwudziesty piąty level. Um, miałem wojownika robić, um, body, ale po prostu myślę, że będą po prostu księ-, księgi dla, dla niego za drogie. Bo gdy ma się osiemnasty poziom, yy, to czary się zmieniają tak jakby. Można powiedzieć, że ewoluują. <laughs> W, takim, w pewnym stopniu. I po prostu inaczej, inny damage zadają i tak dalej. Inaczej wygląda animacja. Ale to się przekonacie ym, kiedyś tam. Dobra. Ym, myślę, że takie ciekawsze misje będę robić na odcinkach. O, mamy wilki, to co chcieliśmy. Takie ciekawsze misje będę chci-, robić na odcinkach, a takie, co zajmują trochę dłużej czasu, wiecie. Ym, dajmy na to. Co, co dajmy na to? O, prawie level wbiliśmy. Dajmy na to. Mm, <laughs> o, na przykład zabicie, nie wiem, trzydziestu łuczników czy coś takiego. To po prostu przy ostatnim łuczniku się sp-, znowu wam wznawiam film i wtedy oglądacie razem, razem do końca, rozumiecie? Na takiej zasadzie to będzie działać. Zdobyliśmy teraz tarczę bojową, plus zero. No, potrzebujemy jakieś początkowe yangi. Mm, yangi to jest waluta w Metinie, jakby co. A tutaj macie jeszcze won. Te won to znaczy, że pięćset milionów, chyba, pięćset milionów, wtedy wam się zamienia w jeden won. No, takie, kiedyś tego nie było, jak zaczynałem grę. To mm, ta gra ogólnie jest z dwa tysiące czwartego roku bodajże, albo dwa tysiące drugiego, jakoś tak. Weźmiemy sobie Głodny Niebieski Wilk. <clears throat> Przepraszam za chrypę. dwa tysiące czwartego roku, dzisiaj jest dwa tysiące siedemnasty. No to gra ma jakieś dobre, czekajcie, policzę sobie tak szybko. siedem dodać sześć jest mm, mm, trzynaście. No to trzynaście lat ma ta gra. Faktycznie dosyć stara jest. Ale myślę, że przyjemnie się w nią gra. Dobra. Mm, pozbieramy sobie questy tutaj od tych naszych tych. Wezmę sobie nasze czary, czyli jest tak, trener mocy broni i trener mocy czarnej magii. My bierzemy mocy broni, czyli W P. Eee, Nie wiem do końca, co to znaczy W P po angielsku. Poczekajcie. Bo jest jeszcze B M. B M to jest czarnej magii. No to B M to mo-, będzie może coś tam Magic. Tak jak W P. Nie, no nie, nie wiem. Dobra, miesza z tym. Misję sobie weź, poz-, pozabieramy. Mm. I musimy odwiedzić, bo mamy tutaj taką misję. Nowy zapach. Odwiedzimy sobie nasz item shop. O, jak widzicie. Na Steamie teraz gram. To jest mój Steam, ale mniejsza z tym. Um, o, jest, dobra. Mamy cztery smocze znaki na konto, bo ja już na tamtym koncie coś tam próbowałem robić. I kupimy sobie olejek piżmowy. Kup. Tak jest. Dobra, mamy olejek piżmowy. I, i, i odbierzemy sobie go o tutaj. Hasło do, do magazynu. I mamy olejek piżmowy. Dobra. Mamy, pięknie. No i myślę, że już się będziemy żegnać. Na ten odcinek to już by było na tyle. Także zapraszam Was do zostawienia śladu. To jakiś ten mój znajomy. Nawet go nie znam. Yy, dobra. Także zapraszam Was do pozostawienia śladu, czyli jakiejś łapki w górę oraz subskrypcji. Możecie skomentować, jak będziecie chcieli ze mną zagrać. Um, jakiś TeamSpeak albo coś, wiecie. Możemy zawsze pogadać sobie i pograć wspólnie od początku. Także ja się z wami żegnam. Był, ja, jest, ja byłem Pis, Pisin, PeSin, PeSin, znaczy się, PeSin się czyta, nie Pisin. PeSin M T dwa. Także cześć.
I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, not feel me when I'm fucked up. That's a real me.